Dzień dobry moi drodzy, witam was w nowym odcinku na moim kanale razem z Tomkiem.
Witajcie, drodzy widzowie.
Super, będziemy się dzisiaj... Oj.
Oj, a bo ja y, wyłączyłem aplikację od lustrzanki, kochanie, to moja wina.
Oj.
O, już jesteśmy znowu, dzień dobry widzowie, hej. Jestem ograć.
No i watch time zabity.
Nie zabity, dobry chłopak nie był potem zabity.
<laughs> Nie, czekaj, czekaj, jeszcze raz.
Albo oponenci w oktagonie.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Dzień dobry moi drodzy, witam was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jestem razem z Tomkiem.
U P K A.
<laughs> Uhu, hurra, hurra. Dzisiaj
Wiedziałeś, że jak się mówi R, to powinna końcówka języka drgać?
ja miałam problemy z literką R zawsze i chodziłam do logopedy. Bo gdybym nie chodziła do logopedy, prawdopodobnie mówiłabym jak Wojtek Gola w tym momencie.
Okej, zaczynamy zatem y, obstawianie karty Fame Reborn. <laughs> Pozdrawiamy Wojtka Gołę. Ciekawe pojedynki tu się dzieją.
Bardzo, bardzo ciekawe. Tutaj konferencja ostatnio zaskoczyła chyba. My wiedzieliśmy trochę wcześniej, więc
I nagrywamy też przed konferencją, więc nie wiemy, czy zaskoczyła, mamy taką nadzieję.
myślę, że zaskoczyła.
Ale nas zaskoczyły nowe pojedynki, o których już wiemy, a wrzucamy dopiero po konfie, kiedy wy już też wiecie i sobie wszystko elegancko omówimy.
No dobra, Tomku, co sądzisz o zestawieniu Polish Zombie versus Zadyma?
Catchweight osiemdziesiąt kilo, K jeden małe rękawice. Spoko, że to jest walka otwarcia, moim zdaniem.
Właśnie to jest ciekawy zabieg, no nie? Że to jest walka otwarcia.
I słusznie, bo kojarzyły się te walki otwarcia na YouTubie, że on tam się wrzuca ludzi najniżej na karcie, że to jest najmniej interesujące.
Nieprawda, ja miałam dwie ostatnie walki.
No właśnie.
<laughs>
<laughs> Więc co? No więc tak się to troszkę kojarzyło, ale jakby teraz zmienia się trochę strategia. Widzę, że ty to rozpoczęłaś, kochanie, że te pierwsze walki...
Oczywiście, że tak. Ode mnie zaczęli eksperymenty i widać im się to sprawdziło, skoro teraz Marcin Wrzosek jest na otwarciu razem z Zadymą.
Dokładnie. No właśnie, no i teraz, teraz te walki otwarcia albo na YouTube są takie, żeby ściągnąć widownię jak najbardziej i to jest y, niezły pomysł. Moim zdaniem to będzie dobra walka, która dowiezie i zachęci do zakupu. Nie mam pojęcia, na którego z panów obstawić, bo obaj są bardzo dobrzy w tym, co robią. Troszeczkę cięższy jest Tomek Gromadzki w tym zestawieniu. Catchweight osiemdziesiąt kilogramów, aczkolwiek nie wiem, czy to jest taka różnica wagowa, która...
Statystyki też podobne, tak szczerze mówiąc. No,
Rozumem trochę za zombiaczkiem, y, serduszkiem troszkę za zadymką.
troszkę wszystko może się tutaj wydarzyć, prawda, w tym pojedynku. No dobrze, ale jakbym ja miała obstawiać, to obstawiałabym na Marcina Wrzoska.
Ja też na Marcina Wrzoska dałem.
Czyli dwa zero dla Marcina Wrzoska.
No jesteśmy y, bardzo zgodni, dziękuję, cieszę się, że się rozumiemy.
Super.
Druga walka, y, panie z Goats, Iga kontra Malinowska.
No tutaj powiem ci, że ciężkie się wylosowało.
Tak?
No a co ty znasz tutaj zwyciężczynię?
No oczywiście, że tak. Jest jedna z zwyciężczyni, która dysponuje ogromnymi pokładami agresji, niesportowej rywalizacji i nienawiścią.
No chyba mówisz o pani Weronice.
Malinowskiej, dokładnie. Pani Weronika tutaj pokazała już swoje podejście, a Iga, spójrz na nią, uśmiechnięta, dobrze jej z oczu patrzy, taka w sam raz, żeby ją wynieśli na noszach.
No, coś w tym jest niestety. Nie wygląda bardzo wojowniczo, może tak powiem. Wygląda...
Może być, może być niepozorną też dziewczyną oczywiście.
Wygląda jak taki okruszek.
sto siedemdziesiąt cztery centymetrowy w zasięgu rąk. Ej, ma taki sam, patrz, jest siedem centymetrów niższa od Malinowskiej, a mają podobny zasięg i jest troszkę większa.
Ale wysokie są W ogóle.
No.
Oczywiście nijak się to ma do moich dwóch metrów, ale nieźle i tak.
A jesteś mistrzynią Śląska w M M A?
<laughs> Mistrzynią Łodzi.
<laughs> Jak masz dwa metry? <laughs> Ja na Malinowską dam. No pokazała się jakby...
Ja również zgodzę się z twoim betem i również dam na Malinowską. Masz rację, jedna tutaj zawodniczka wykazała się już agresją i myślę, że może wykazać się po raz drugi tą agresją.
To ten moment, kiedy na materiale jest kobieta, jest mężczyzna i kobieta powiedziała, masz rację do mężczyzny. To się rzadko zdarza. Dziękuję, kochanie, że jesteś wspaniałą partnerką.
Od kiedy ty jesteś takim szowinistą?
To był żart sytuacyjno-obyczajowy, od kiedy jestem, od kiedy zbliżam się do trzydziestki.
<laughs> Sytuacyjno-obyczajowy.
I tatuś, tatu, tatusiowe żarty mi się zaczynają odpalać.
No dobrze, no to yy, kolejne zestawienie. O, fajne zestawienie.
Fajne. Maślana kontra Greg.
Co sądzimy o tym?
Porzo. Ja uważam, że to po prostu będzie dobra bójka. I no nie ma tam konfliktu, żadnej historii, ale panowie są dłudzy, panowie się biją obaj nieźle, z tego co wiem, no to myślę, że to po prostu będzie dobra.
A skąd to wiesz, skoro mają zero zero oboje?
No bo Maślana jest jakby ogólnie sportowcem, jakby zawsze jak sportowiec wchodzi do klatki, to bije się co najmniej nieźle i to pokazali.
A czemu, czemu Natan przegrał z zero dwa?
Natan nie jest sportowcem, tylko sterydziarzem, kochanie, to zasadnicza różnica. A Greg ma ze dwa lata doświadczenia ogólnie. On trochę ćwiczył, zresztą dlatego zgodził się na Adriana Polaka, który no jest bardzo doświadczonym zawodnikiem, ma jedenaście walk na koncie.
To odważnie.
Odważnie. Odważnie też ze strony Natana, że się zgodził na Polaka.
No tu się nie dziwię akurat, Natan odważny chłopak, to na pewno.
Odważny chłopak. Ja pamiętam, jak byliśmy z nim na escape roomie horrorowym i my się sraliśmy, żeby wejść za róg, a on władował się wszędzie.
No, to prawda.
Jak wszedł aktor straszyć, to go rozśmieszał i zaczął mu strój zdejmować. <laughs> Niereformowalny jest ten chłop.
To prawda. To było wybitne <laughs> przeżycie.
Tak.
Tak, ale Natan się nie boi, to na pewno trzeba mu oddać. Ale wróćmy do zestawienia. Maślana Greg.
Moim zdaniem Greg wygra. Chociaż poczekaj.
Ja myślę, że Maślana wygra.
Przecież on jest cięższy, kurde, siedemnaście kilo.
Plus ma większy zasięg, jest wyższy, plus, no tak jak mówisz, on jest sportowcem. Takim naprawdę widać, że zajawionym mega. Nie.
Ale jednak staż jego jest krótszy niż Grega. Greg się na Polaka szykował, wiesz co chodzi. To ja powiem Greg.
To ja powiem Maślana.
No to już się nie zgadzamy, już ręki ci nie podam w takim razie, moja droga.
No kurczę.
Przez najbliższe dziesięć sekund przynajmniej. A zobaczymy, co powiesz o walce twojego brata Natana Marconia z Adrianem Polakiem Polańskim. Protokół B został uruchomiony przez potężnego tutaj boga estetyki. No i doszło do takiego spięcia, że im zamienili aż walki w karcie. Prawdopodobnie K jeden, Natan cięższy dwanaście kilo, no ale jak się bije Natan, a jak się bije Polak, no to wiemy. Polak z tańcurą ostatnio wygrał. Nie wiem, gdzie tam szans Natana upatrywać, no w warunkach fizycznych, nie?
Kurczę, ale ciekawe. W warunkach, no. Co prawda zasięg rąk tylko pięć centymetrów więcej niż Natan.
Patrz, pomimo, pomimo, że piętnaście centymetrów różnicy wzrostu jest między nimi.
To jest, to jest ciekawe, no, to jest ciekawe.
No.
Wzrost po stronie Natana i waga bardzo też po stronie Natana, tak? Pytanie, czy to go uratuje, ale w ogóle niesamowite jest to, jak Natan na każdej karcie, jak walczy, wygląda zupełnie inaczej, nie?
Tak?
No, oczywiście, że tak.
Zawsze wygląda jak babka od Niemca, co ty gadasz.
No, tu nie wygląda jak babka od Niemca.
No jak facet od Niemca, dobra, niech będzie, no. Dociął troszkę.
I od razu sylwetka jego zupełnie inaczej wygląda.
Wygląda, no.
Przecież jak on się bił tam z Darolowem chyba, to zupełnie inaczej.
Grub, grubą buzię, buzię miał taką okrągłą, no.
Zupełnie inaczej wyglądał wtedy. Zupełnie inaczej wyglądał, nie?
Może tak.
No ale dobra, Wracając, no to kurczę, no na, jednak Adrian ma dużo większe doświadczenie. No myślę, że będzie wiedział chyba, jak Natana obejść, no nie?
Też mi się tak wydaje i myślę, że będzie bardzo na Natana zły i będzie bardzo mu chciał pokazać.
Mm, to na pewno będzie zły. To na pewno będzie zły.
Mhm.
No, myślę, że doświadczenie i jednak to, ile lat on już trenuje, skille, które ma, które sobie wyrobił, no myślę, że jednak tutaj, mimo tych warunków fizycznych po stronie Natana i tej wagi cięższej, no to, to myślę, że Polak.
Ja też myślę, że Polak. To to tym razem możemy znowu, proszę bardzo, dłonie, dłonie uścisnąć, wiem, kochanie.
Polak raczej wygra. O, wspaniale, nie mogłam się doczekać. Tyle nie puszczę.
Dobrze.
Dobra, następne zestawienie.
Nawcia kontra Lizzie, czyli nasza współlokatorka przygotowująca się w Hunter M M A Fight Club w K jeden w małych rękawicach w catchweightie sześćdziesiąt i pół kilograma, co wa- Co? sześćdziesiąt i pół mają catchweight? A, chyba tak, bo miało być sześćdziesiąt, a Lizzie tam pół kilo na koniec utargowała. Co ważne, ważenie w dniu walki, a nie dzień przed. No i tutaj no to wynika z tego, że Lizzie po prostu waży więcej. Nawcia startowała z pięćdziesięciu dwóch, teraz już pięćdziesiąt osiem ma wbite na karcie.
Kurde, to niezła masa.
No nie no, Nawcia to dojechała trochę.
Widać, że w Hunterze trenuje.
Widać, no, widać. My tam podajemy jej kotlety schabowe, żeby rosła. No a Liza musi zbijać, narzekała, że ciężko jej się zbija na swoim tym grupie tej społecznościowej na Insta. No i co? Warunki tak poza tym to dosyć podobne. No Liza minimalnie cięższa, no ale to jest K jeden, to te ciosy nie będą nie wiadomo ile więcej ważyć, szczególnie, że Liza będzie ciapkę podmęczona robieniem tej wagi.
Warunki bardzo podobne. Jedyne co, no to właśnie, że waga, no to Liza zbija, więc będzie, będzie bardziej zmęczona, tak? To na pewno.
Tak, i, i rozłożenie tej masy mają inne, no bo mam wrażenie, że Nawcia tak ma proporcjonalnie po całości rozłożoną masę, a Lizzie ma dużo w dole po prostu masy, nie? Że on ma, ona ma te nogi spore.
Jak to szło? Moja big ass kusi.
Kusi, każdy odwraca głowę, możesz patrzeć coś tam, ale trzymaj łapy przy sobie.
Patrzcie, patrzcie jak zna. Jest na kanale nadawczym Lizy i wie, co tam wstawia, czym czyta.
Nie, screeny widziałem.
<laughs> Jasne. Dwa, piosenkę zna na pamięć.
Nucę Nawci pod pokojem chodzę i śpiewam.
Ja to będę się zastanawiać, komu ty kibicujesz tutaj w tej walce.
No właśnie. Nie no, no kibicuję oczywiście Natalii, z Natalią troszeczkę posparowałem, widziałem, jak się rozwija, uważam, że jest dobrze przygotowana. Oczywiście Liza jest y, dobrą przeciwniczką w K jeden, chociaż K jeden to też nie jest formuła Lizy, ona się bija w M M A. Ciekawe, jak zareaguje, wiesz.
Ale ona, wiesz, dużo kopie, nie? Liza.
Liza dużo kopie, tak.
Dużo kopie, jest taka też agresywna.
Tak.
Więc pytanie, jak Nawcia na to zareaguje, z racji, że jest to jej debiut, więc ona w sumie sama też troszkę nie wie, jak zareaguje, prawda? Bo to jest zawsze, zawsze niewiadoma. No od tego będzie dużo zależało. Czy...
Psychicznie zdominowała na face to face, no tutaj dobrze sobie poradziła z Lizą.
Tak, no myślę, że Nawcia psychicznie bardzo dobrze jest nastawiona, tak? Zresztą no, próbuję.
Tak. I ona ma dobry mindset w oktagonie, w sensie ona jest taka, że ona nawet wychodzi na, na chłopa, czy na mnie wychodzi, ja ważę, wiesz, dwadzieścia pięć kilo więcej od niej, jak ją czasami trachnąłem, jak jej łeb odskoczył, to wiesz, no naprawdę znam osoby, które by się popłakały, przerwałyby sparring. Znam jakby chłopaków, którzy po mocniejszej p***ie potrafią przerwać sparring, a Nawcia potrafiła, wiesz, zebrać naprawdę bombę i twardo do przodu i tylko Jak gdzieś mocniej na żebra na przykład weszło czy coś i jak zakapior twardo do przodu.
Tak.
Ona ma dobry łeb, że nie odpuszcza, nie poddaje się na do końca.
No, to jest bardzo ważne.
No.
Bardzo ważne, mam nadzieję, że tutaj w tym jej debiucie będzie to widać.
No, więc ja stawiam na nafcie.
To już na Nafcie.
Stawiam na nafcie.
Dla mnie tu jest niewiadoma na zasadzie, jak Nafcie zareaguje na oktagon, no nie? Po prostu.
Mhm. Tak, jeżeli zawalczę tak jak na sparingach, to stawiam na nafcie, ale...
Li- tak, uważam, że ogólnie odważnie, no bo Liza dobrze się bije. Ona bardzo dobrze się pokazała, no nie?
Mhm. Tak.
Nafcie widzę, że jest dobrze przygotowana i faktycznie sobie radzi, ale pytanie właśnie, jak, jaka będzie reakcja w oktagonie.
No jak głowa, no pamiętamy Mandzia, gdzie Mandzio, wiesz, walczył na sparingach i na Mandzia już w pewnym momencie pod koniec okresu przygotowawczego ja nie mogłem do niego dojść. A wszedł do oktagonu i wiesz, wyszło jak wyszło.
Dlatego ciężko mi ocenić, nie? Jak ktoś właśnie debiutuje, to, to zawsze jest ciężko.
No, zresztą nawet jak nie debiutuję, zobacz, ja na Czarka jak zgłupiałem. No, więc różnie, różnie może być.
To prawda, ale przynajmniej wygrałeś.
Wygrałem, no to prawda.
<coughs> Ale jakim, jakim kosztem?
Przeleżane, przeleżane, ale, ale było. Czyli na Natalię?
Tak, Nafcia, głowa, mindset, pamiętaj.
Bardzo dobrze. Mindset. Okej. Drwal kontra e, Wampir. Boks, małe rękawice. dziewięćdziesiąt trzy kilogramy, kategoria wagowa. Wampir troszkę cięższy, Drwal troszkę lżejszy. Poza tym warunki dosyć podobne, no już przy tym wzroście to tam.
No, to jest dziesięć kilo różnicy, nie? Ale to jest boks, to w sumie
No to troszkę inaczej będą ważyć. No jest to ciekawe. Ponoć boks to najsłabsza płaszczyzna wampira, tak mówią. A Drwal z kolei no jest bardzo dobrym specjalistą, jeżeli chodzi o K jeden czy Muay Thai, to jakby nie, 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 nie wiem aż tak. Wiem, że no jakby stójkę bardzo dobrze ogarnia. Ma tutaj te kopnięcia wyłączone. No Drwal tutaj skupiony, kickboxing, Muay Thai bardzo mocno. No zresztą od tego ma ksywę, japoński Drwal, bo low kickami ścina nogi. A wampir od czego ma ksywę? Jak patrzę...
wysysa krew.
Jak patrzę na wampira, to nie wiem skąd może mieć ksywę w, w ogóle, jakby nie rozumiem.
Trochę wygląda jak na przykład yy, w Wiedźminie był ten wampir, jak on się nazywał, na R.
No wygląda jak wampir właśnie.
Re...
Reginald? Nie.
Regin? Coś takiego, sprawdź to.
Regin? Czekaj, <laughs> wampir Wiedźmin.
Zapomniałam.
Regis.
Regis, Regis, Regis.
To nie wygląda jak
Nie, to nie ten. To inny wampir.
inny wampir.
O, ale zobacz tego na przykład.
Może ten. No ten wygląda, jeden wygląda jak wampir.
No,
Vampires superiores. Najstarsze i najpotężniejsze przedstawiciele wampirów wyższych. No to on wygląda, jakby mógł wygrać z Dominikiem Zadorą.
kurde.
Pasternak, co się z tobą stało, mordo?
No dobra, co by tutaj wybrać?
Bardzo równa walka, bardzo ciężko. A jak, typ, jak typują gracze?
Tak.
Patrz.
Ściągnijmy pracę domową.
jeden dwadzieścia pięć na wampira, trzy trzydzieści na Zadorę.
O, dużo lepszy. Dużo lepszy.
Ciekawe.
No jakbym miała typować, to też bym powiedziała, że wampir chyba, wiesz?
No Zadora jeszcze ostatnio przegrał, wiesz, z Alanem, który był jego uczniem.
Przegrał.
No przegrał w M M A, tak? No nie w swojej formule.
Fajna walka.
Powiem, że wampir też.
Ja też powiem, że wampir.
Oj, okej, w porządku.
Niech ma dwa głosy więcej.
Niech ma, no tam, niech się cieszy. Yy, Dis kontra Daro Lew, M M A osiemdziesiąt trzy kilo, dajemy na Disa i możemy przejść dalej.
O, przeanalizujmy to.
Ja tutaj potężnego lwa z taktykami z Nepalu, no troszkę nie doceniam, przyznaję. Może lew będzie chciał mnie za to crush and then smash it zrobić.
Będzie chciał cię ukarać, myślę.
No, myślę, że jest taka szansa.
Gimper versus Daro Lew? Fame M M A dwadzieścia?
Nie wiem, wolałbym nie. Cenię sobie siebie.
<laughs> Dobrze, no czyli obstrałeś zbroję. No dobrze, przejdźmy do następnego zestawienia.
Troszkę, troszkę tak, przed potężnym lwem. A to zgadzamy się, Dis, dobra.
Zgadzam się, Dis, tak.
Okej, w porządku.
Co to jest za zestawienie w ogóle? Dziwne strasznie.
Dis Daro dziwne jest, no.
No, dziwne.
A Koro kontra Ferrari jest dziwne? A dziwne jest to, że... Patrz, pokażę ci coś. Tylko jedenaście procent graczy stawia na Ferrariego, zgodnie z ilością zakładów według oficjalnych statystyk. Co oznacza, że osiemdziesiąt dziewięć procent stawia na to, że wygra Koro. To jest ciekawe, chociaż nie do końca mi się zgadza z tymi... Yy, z tymi mi się nie do końca zgadza, bo to jest bardziej dwie trzecie, jedna trzecia, nie? I że tu niby na Ferrariego.
No przecież na Ferrariego jest lepszy kurs, no to jakim cudem jedenaście procent? Czy chodzi o to może, że ogólnie z tych, co obstawiają Fame, to nie rozumiem tego.
Bo... Nie, nie, nie. Że tylko jedenaście stawia na Ferrariego.
Ale przecież to się nie zgadza z tym, co jest na Betclicu.
Ale kursy nie są zależne od tego, jak ludzie głosują, tylko jak bukmacherzy obstawiają szansę na zwycięstwo. Jakby to nie jest tak, że on się sam zmienia na bazie tego, jak ludzie obstawiają. A bukmacherzy obstawiają, że Ferrari ma większą szansę na zwycięstwo i to jest ciekawe, bo większość ludzi daje na Koro i ja też daję na Koro. Moim zdaniem Koro wygra. Oczywiście. Ferrari nie jest w treningu, zajmuje się jakimiś innymi sprawami, widać, że jest średnio u niego ostatnio moim zdaniem i Koro będzie cięższy. Poczekaj, bo tu jest M M A, a zmienili, bo oni mają boks.
Nie, ale zmienili formułę.
O, no to tym bardziej Koro. Jeszcze Ferrari ma kontuzję. Udo ma kontuzjowane.
No ma, faktycznie.
Oczywiście, że Koro. Koro, zobacz, dziesięć centymetrów więcej zasięgu w boksie.
Kurde, no...
Jest mega dużo.
Teraz jak mi to powiedziałeś, jakby było M M A, to bym dawała na Ferrariego na pewno. Jak jest boks, to warto się zastanowić, ale wiesz co, myślę, że ja i tak bym dała na Ferrariego.
Naprawdę. Na władcę piekieł.
Będę w jedenastu procentach wyjątkowych ludzi, którzy głosują na Ferrariego.
No dobrze, w porządku. Nie ma problemu, konie.
Myślę, że w sensie Koro dobrze się bije.
Bardzo dobrze się bije.
Ferrari nie jest bardzo technicznym zawodnikiem, to na pewno. Nie żebym ja była jakoś specjalnie <laughs> technicznym zawodnikiem, ale dobra, pomijmy ten fakt.
Mhm.
Ale myślę, że Ferrari bardzo nie będzie chciał pozwolić, żeby Koro z nim wygrał.
Nie, moim zdaniem to nie będzie wstyd dla Ferrariego zupełnie. Koro jest bardzo dobry.
No jest dobry, jest dobry.
Jest dobry, Koro jest dobry. On bardzo poważnie podchodzi do rzeczy, które robi. Uważam, że ma dryg, dobrze się rusza. Jak oglądałem jego walki, to byłem pod dużym wrażeniem i uważam, że Koro w ogóle ma bardzo duży potencjał, jeżeli chodzi o friki.
Tak, no mówię, no bardzo dobrze się pokazał, tak?
No, mimo wszystko Ferrarka.
Zos- zostanę przy moim becie.
Dobra, no problemo.
Ostatnio Ferrari na aferkach powiedział, że darzy mnie, jak to powiedział, sympatią,
Z sympatią.
Ja na przykład lubię Sheeyę, nie? Mhm. Dla mnie ona jest ciekawą, fajną postacią. Nie mówię, że jakąś super, którą bym śledził, ale z jakichś przyczyn wzbudza u mnie sympatię.
więc oddam mój głos tutaj.
A mi powiedział, że jest mu obojętny.
Neutralny. Że z komentarzy tylko Konopskiego nie lubi.
No widzisz, widzisz.
No.
Gimper jest dla mnie taki, że patrzę na niego totalnie neutralnie, nie wzbudza u mnie ani agresji, ani nie wzbudza jakiejś sympatii wielkiej.
Powiodło ci się.
Powiem, upiekło bardziej, można <laughs> powiedzieć. Upiekło mi się, że władca piekieł mnie nie przypiekł.
No.
Striczu, Maciej Sulęcki kontra Stormin Norman Parke. Bardzo sportowe zestawienie, aczkolwiek na freakowych zas- zasadach. Catchweight osiemdziesiąt kilogramów, boks w małych rękawicach, a później, e, i to będzie pierwsza runda, a potem druga i trzecia K jeden małe rękawice. No to jakby pierwsza formułą premiuje trochę Stricza, dwie kolejne Stormina. No Ja nie wiem, trochę nie śledzę aż tak panów, żeby to stwierdzić, więc bardzo ciężko. Więc ja tutaj patriotycznie kotlet schabowy w moim sercu mocniej zabije dla pana Macieja Sulęckiego.
Ja również na Stritcha. Jak widziałam parę jego urywek z jego pojedynków, to wydaje mi się, że wygra.
Mhm. Pamiętaj, że to jest bokser. Jak boksera w drugiej, w trzeciej rundzie, jak bokserzy, boksera zaczynasz kopać, to on głupieje często.
Wiem. Później jest A czy Norman Parke dużo kopie? Kopie dużo.
Norman Parker robi, Parker robi dużo wszystkiego, bo on walczył i w K jeden i w M M A.
Okej.
Więc najtrudniejsza będzie dla niego ta pierwsza runda w boksie tak naprawdę, ale im dalej będzie w las, moim zdaniem tym bardziej będzie się na niego przechylać. Stormin ma duże szanse, żeby to wygrać, tak generalnie, że to jest trudna walka dla Stritcha, ale tak patriotycznie plus ej, Norman się zachowywał jak się zachowywał, wyjechał się na federację, poszedł do tego Prime'u, potem tego Prime'a też zrobił w ciula, jakieś problemy z nim były, ucinali mu wypłaty i te, wiesz, mieli go już nie brać i był wielki statement, że nie będziemy zawodników, którzy łamią zakaz konkurencji brać.
No właśnie ciekawa jestem. Takie dziwne to jest, nie?
I se go wzięli nagle, nie?
No dobra, no.
No, więc...
Jest to jest.
No i możemy przed przejściem do co-main eventu omówić walkę specjalną Adama Security z Guzikiem. Nie mamy niestety ich parametrów, ale Adam Security ma ogromne ręce. Trzeba przyznać, że jak nimi uderzy, to może się zrobić groźnie.
Niesamowite jest to zestawienie, nie mogę się doczekać, aż obejrzę ten pojedynek. Bardzo byłam zaskoczona, jak pokazaliśmy pana Adama Security.
Który strzela szybkie szoty jak Mbappé.
Tak, ewidentnie.
<laughs>
Kurczę, ciężko mi jest wytypować tutaj faworyta, szczerze mówiąc.
Nie wiem, w jakiej formie jest Guzik też, to jest taka niewiadoma.
Nie mam pojęcia.
Jak... Ale jak patrzę na pana Adama Security, nie wróżę mu, że zbyt dobrze mu pójdzie, więc mimo wszystko postawię na Guzika.
A ja wróżę, że mu dobrze pójdzie.
Wróżysz, że mu dobrze pójdzie?
Widać, że pozytywny chłopak, zakręcony. Pewnie odwali coś na konfie i trzeba będzie wyciąć te moje słowa.
Jest taka szansa.
<laughs>
A on jest w ogóle ten, on nie jest Polakiem, w ogóle on jest Węgrem.
No tak, widziałam na TikToku.
No, on jest Węgrem, więc to jest ciekawe. No dobra, czyli tutaj mamy niezgodność.
No ciekawe jest. Bardzo ciekawa walka.
Bardzo, ja jestem fanem, że to się wydarza, to jest super. No i on będzie musiał wejść do swojej piosenki, tak jak Gocha wchodziła do Maju Maj, to było bardzo ważne, tak samo, no nie no, super będzie ta walka.
No.
Dobra, co-main event, Bandura kontra Shelly, boks małe rękawice po raz kolejny, w ogóle dużo boksu jest na tej gali w małych rękawicach i to dobrze, bo ja uważam, że to jest fajna formuła, którą dobrze się ogląda, pod warunkiem, że jest w małych rękawicach właśnie. No i Shelly będzie miał trudne zadanie, bo Bandura jest cięższy, mają kategorię open, Bandura ma większy zasięg rąk, większy wzrost, moim zdaniem Bandura wygra w ogóle. Szeliga będzie miał trudne zadanie, może to oczywiście zrobić, ale uważam, że Bandura wygra i to nie świadczy źle o Szelim, po prostu Bandura jest dobry i ma...
Bandura jest duży też, no nie?
Jest duży i dobry, i szybki, i ma dynamit w łapach, ma mega charakter. No przepotężny jest Bandurski.
No dobrze, no chyba się zgodzę z tobą tutaj.
Chociaż Szeli sympatyczny chłopak, tak nie? Ja go lubię, żeby nie było. Ale uważam, że Bandura ma większe szanse w tym zestawieniu.
Że nie szukasz kłopotów dzisiaj.
Nie szukam kłopotów.
Dla wszystkich taki miły, tutaj.
Ja zawsze sympatyczny jestem.
Ferrariego pochwalisz, Shelly'ego pochwalisz.
No, zależy za jakie tutaj zachowania w przestrzeni publicznej. Ale Szeligę, no akurat, wiesz, no jeżeli chodzi o umiejętności tutaj waleczne.
Nie, z, jak z nim gadałam parę razy, to tak, sympatyczny się wydaje, to prawda.
Fajny ziomek. No, ale przegra moim zdaniem z Bandurą. Chociaż oczywiście on ma to kowadło, że jak machnie cepa, to może światło zgasić, ale Bandura będzie to wiedział.
On chyba był zawodnikiem rugby w ogóle, czy coś takiego? Jeśli dobrze kojarzę.
Tak, w, rug, w, rug, w rugby grał, no.
Rugby?
No, bo tak się mówi po polsku.
Rugby.
Ja też się zdziwię, że się mówi rugby.
Rugby.
Wszyscy mówią rugby.
No ja powiem po amerykańsku rugby.
<laughs> Rugby. I jego trener i ojciec to jest taka stara szkoła, że masz gorączkę, to masz zamknąć mordę i przyjść na salę.
Znasz jego trenera i ojca?
No bo by jak Lożę Szyderców prowadziłem, to ten, to przyszli tam na wywiad. Bandura też przyszedł taki wzruszony po walce i właśnie opowiadał, że z gorączką, nie z gorączką, że zawsze trzeba napisać, że taka stara szkoła, nie ma miękkiej gry, nie?
No dobrze, jak nie ma miętko, to przechodzimy do niemiętkich zawodników z main eventu.
Tak, i tutaj mamy team Sylwester Wardęga i Wojtek Gola, czyli jedyni pozostali GOATs na placu boju, oraz Sebastian Fabijański i Tomek Olejnik, czyli Dream Team Mazowsze. Co ważne, mamy tutaj element sporu personalnego, bo Tomek Olejnik został kiedyś przez Wojtka Gole obrażony na konferencji słynnym żartem o tym, czym się różni wagina płetwala błękitnego od Tomka Olejnika.
O, faktycznie. Faktycznie.
To jest dobre.
No, myślę, że warto wyjaśnić to po tych wielu latach, które minęły.
Ja cieszę się, że będę prowadził trzeci panel na konferencji. Nie omieszkam tego konfliktu bardzo poważnego tutaj podrążyć trochę.
No, tutaj widzowie ocenią, bo już oglądają po.
Bo już oglądają, a ja to przed.
Ocenią, czy nie omieszkałeś. No, zobaczymy.
No właśnie.
Niesamowite jest to zestawienie, powiem szczerze. Już, już, już samo Wardęga versus Fabiański było dla mnie ciekawe, a to, co się tutaj wydarzyło, to jest po prostu szok.
Wspaniały main event. No czy moim zdaniem to tak, to Gola znokautuje wszystkich trzech. Po prostu. <laughs> I to od początku było widać, że tam coś jest nie tak, że boks, Sylwek z typem, który dwadzieścia centymetrów większy zasięg ma, wiesz co chodzi.
Plus jeden.
Tam od początku było czuć, że...
Ale to myślisz, że oni planowali to od początku?
Myślę, że tak. I żeby nie ujawniać, tylko zdradzić na koniec. Bo to jest what the fuck, w boksie z typem dwadzieścia centymetrów wyższy. Ale może wiesz, Sylwek patrzy na to jak na freak fight i po prostu Nitro nie chciał, bo on chciał z Nitrem, ale Nitro bardzo nie chciał, więc obok Nitra jest Sebek Fabiański, który też zero dwa w stylu bardzo szybkim przegrał i wyjechał na noszach, ale wejście do oktagonu miał za...
Są zawodnicy szybcy i są zawodnicy szybcy. Wiesz, co chodzi. Może być szybkim na dwa sposoby. Wiesz, co chodzi?
Rozumiesz, czy rozrysować?
Namaluj. Moim zdaniem wygra Wardęga z Golą, bo po prostu Gola znokautuje Olejnika i Fabijańskiego, a Sylwek będzie mógł kibicować z tyłu. Ej, powinni takiego megazorda zrobić, że Sylwek wskoczy Goli na barana i wiesz, będą na cztery pięści młócić, jak Goro będą.
Nie, myślę, że to nie jest najlepsza taktyka, ale było, byłoby to widowiskowe na pewno.
Pewnie lepszą wymyślą.
No dobrze, ja głosuję tak samo jak ty, to znaczy Wardęga i Gola.
Tak.
No jestem przekonana praktycznie.
Nie, nie spodziewałem się, że, Tom, że Sebastiana Fabijańskiego i Tomka Olejnika w jednej drużynie zobaczę. To jest giga śmieszne.
Niesamowite, nie? Niesamowite.
Giga śmieszne. No tak, tak się pewnie skończy.
Bardzo fajna karta, bardzo śmieszna karta, bardzo wyjątkowa karta.
Tak.
No i widać, że Fame otwiera się na różne nowe konfiguracje. Dwa na dwa.
Dwa na dwa super. Wiesz, to tak naprawdę Clout dużo świeżości zaczął wprowadzać i Fame trochę musi, wiesz.
Chociaż Fame już też było dwa na dwa wcześniej, nie?
Było, było, no na pierwszych galach była walka bliźniaków.
Ale da- dawno nie było teraz.
Dawno nie było. Walka rycerzy była na Fejmie, moja droga, przypomnę, no.
Była.
No ale potem, wiesz, przestali kombinować, Clout wszedł na rynek, żeby zagarnąć trochę dla siebie, no to musiał, wiesz, coś wymyślić nowego, no i na przykład Korona dziesięć, no i teraz Fame też musi kombinować i fajnie. I to dobrze, bo to zyskujemy my, czyli widzowie, dzięki zdrowej konkurencji. A wy zyskaliście dzięki temu fajny odcinek, dziękujemy wam bardzo serdecznie za uwagę.
I zyskaliście stratę dwudziestu minut swojego dnia.
Zysk, znaczy się rozrywki.
Stratę.
To to twój kanał, więc stratę.
Ale żeby była równowaga we wszechświecie, ja zyskam dzięki temu, że zostawicie mi suba, prawda? Dziękuję wam serdecznie, widzowie, kochani jesteście, dziękuję wam za oglądanie i widzimy się niebawem.
Hej.